Paweł Błażejewicz, Browar Kormoran. E, Dziś jesteśmy w Sechnie, pięknej miejscowości w województwie małopolskim. E, Spotykamy pana Czesława Zelka, człowieka, dzięki któremu mamy suskę sechlońską do naszego imperialnego porteru, właśnie suską sechlońską. Panie Czesławie, proszę powiedzieć w takim razie, czym jest suska sechlońska?
Jest to jest, e, śliwka węgierka suszona w suszarniach, zarejestrowana w Unii, w Unii Europejskiej. Ma znak e, jakości unijny, zbierana w sadzie, sypana na, na, na suszarnię, drążki drewniane, laski drewniane i suszy się około czterech dni i pali się tam dżemem na, na spodku drewnianym. Drewna, znaczy bukowe, przepraszam.
No właśnie, to wyjątkowy produkt. Nasz browar z Olsztyna przyjechał specjalnie tutaj do, do, do Sechny. To bardzo lokalny produkt zarejestrowany w Unii Europejskiej. Proszę powiedzieć, cała wieś żyje wokół śliwki, prawda? To jest zrzeszenie producentów. Jak duży jest zasięg występowania suski sechlońskiej? Ilu jest producentów w Państwa zrzeszeniu?
Są cztery gminy, objęty jest tam ten produkt i jest w zrzeszeniu jest dziewięciu członków. I przede wszystkim najwięcej jest ze wsi Sechna, od czego pochodzi nazwa. Jest jeden Zazimiące i z Kobuczyny. Na razie jest tyle.
No, no właśnie, a proszę mi jeszcze powiedzieć, e, wszyscy kojarzą e, śliwkę z, z tą kalifornijską, e, suszoną, taką e, z dżemowatą konsystencją w środku, która się bardzo mm, e, rozjeżdża. E, Suska sechlońska to zupełnie inny produkt, e, zwarty, pięknie pachnący dymem, mnie od razu kojarzący się z polskimi świętami Bożego Narodzenia. E, Jakby pan jeszcze określił, czym się suska sechlońska wyróżnia, e, jak wy tu odbieracie jej charakter, jej smak, jej zapach, e, jak dużo trzeba mieć doświadczenia, żeby móc suskę sechlońską rozpoznawać na dotyk, tak jak pan tutaj w dłoni jest w stanie powiedzieć, jak bardzo śliwki są ususzone i kiedy ten proces się zakończy.
Znaczy te lata e, suszenia i, i nie tylko my suszyli, ale wcześniej też była suszona ta śliwka w taki sam sposób jak dzisiaj jest. No. Ona taka jest Ma z terenu takiego, że jest słodko, dobro śliwka do, do, do spożycia. Nie jest ta Kalifornia bez chemii, bez niczego, bez żadnych konserwantów. Tak jest sprzedawana.
E, Serdecznie zapraszamy wszystkich do odwiedzenia Sechny, bo to nie tylko e, gospodarstwa, które tą śliwkę e, przygotowują, ale również szlak śliwkowy. Można e, poszczególne em, wędzarnie zobaczyć. E, Miejsce wyjątkowo urokliwe, e, górskie zbocza porośnięte e, śliwami, a przy każdym domu wędzarnia, w której e, zimny dym, bo to e, śliwka wędzona zimnym dymem, e, u- ulatnia się i pokazuje, jak piękne i interesujące może być polska tradycja kulinarna, e, którą e, my staramy się również umieścić w naszych piwach. Serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że e, śliwka e, w piwie odda wszystko, co najlepsze, a nasze piwo przyczyni się do jeszcze większej renomy Suski Sechlońskiej.
Dziękuję bardzo.